Witajcie moi drodzy, Piotr Wita, Szkrab Wita, Wózki Dziecięce. Chciałbym Wam pokazać dostępną również u nas spacerówkę firmy Dorjan. Jest to produkt polski, jest niezniszczalny, tak bym to określił. Te stelaże są bardzo trwałe, solidne, bardzo dobrze amortyzowane. Jest to spacerówka na pewno na taki trudniejszy teren. Rozkłada się na płasko do leżenia. Można zmienić przodem i tyłem do kierunku jazdy. Ja tu może pokażę. I tak, produkty są używane, natomiast całe poszycie praktycznie jest uszyte na nowo. Jak widać tutaj, z fajnym wykończeniem z ekoskóry tutaj na nóżki. Także wózeczek ogólnie wygląda jak nowy. Stelaże do wyboru czarny albo biały. Też musicie sprawdzić u nas, czy przed przyjazdem na przykład, czy na pewno są oba kolory dostępne, bo na pewno jest jeden z nich dostępny. Najczęściej mamy i białe, i czarne, ale warto to sprawdzić. Co do szycia budki, budka jest z fajnym daszkiem. Do tego jest duża wentylacja, która może również służyć jako okienko podglądowe, jeżeli w drugą stronę sobie obrócimy. Tutaj jest wzór troszkę starszy, według którego szyliśmy kiedyś. Teraz już szyjemy według tego wzoru. Za dopłatą można mieć nowe koła żelowe, tak jak tutaj na załączonym obrazku. W cenie wózka są używane, pompowane. No jeżeli ktoś chce mieć jeszcze lepszą amortyzację, może wziąć te pompowane, ale myślę, że ten wózek i tak jest bardzo dobrze amortyzowany. Czyli tak, do plusów jego należy to przede wszystkim, że jest mega trwały, bardzo solidny, bardzo dobra amortyzacja, uszyty praktycznie na nowo, natomiast minusem jest jego waga. Jest to wózek dość ciężki, więc jeżeli mielibyście go pakować do auta, no to często, no to warto się nad tym zastanowić. Dziękuję.